W dzisiejszym odcinku postanowiłem ostro przytrollować graczy na turnieju Fortnite. Był to turniej build i takiego to nie grałem już z parę ładnych lat. I umówmy się, nie jestem orłem w budowaniu Fortnite. Dlatego zagrałem go naprawdę mocno ironicznie i postanowiłem przytrollować masę graczy, którą napotkałem. A jak ty nie chcesz przytrollować swoich turniejów w Fortnite, to koniecznie zostaw tu łapkę w górę i subika, a teraz zaczynamy. Ale uwaga, zanim przejdziemy do odcinka, opowiem wam o pewnym turnieju. Chodzi oczywiście o jacobcup, czyli powrót ogromnego eventu Fortnite'owego, w którym każdy z was może wziąć udział. I trzymajcie się mocno, bo oprócz ogromnej ilości wydarzeń, w których możecie wziąć udział, do wygrania jest ponad dwieście tysięcy złotych. A jak dołączycie do turnieju, wchodzicie na jacob cup kropka p l, następnie wybieracie interesujące was wydarzenie, rejestrujecie się i zapisujecie zgodnie z instrukcjami. Wszystkie daty wydarzeń i szczegóły o turniejach znajdziecie na stronie, a transmisję z nich będziecie mogli oglądać u Jacoba. Dodatkowo koniecznie pamiętajcie o tym, żeby wbić na Discord jacobcup, ponieważ tam znajdziecie wszystkie najświeższe informacje i update'y dotyczące wydarzeń. I teraz wisienka na torcie, a właściwie trójkąt na torcie. Partnerem Jacob Cupa jest marka Doritos i tutaj wjeżdża Doritos Hide and Seek, czyli chowany na specjalnie przygotowanej mapie Fortnite. Udział w tym wydarzeniu wezmą twórcy, których bardzo dobrze znacie, ale także widzowie, którzy zdążą się zapisać i którzy zdążą wbić na Discord, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Bez wątpienia jacobcup to wyjątkowe wydarzenie i absolutnie nie może ciebie w nim zabraknąć. Dlatego już teraz wbijaj na stronę, do której link znajdziesz w opisie, zapisz się do wydarzeń, które najbardziej cię interesują i rywalizuj o świetne nagrody, doskonale się przy tym bawiąc. Hmm, a do dobrej zabawy przyda się też paczka Doritos, więc o niej też koniecznie pamiętajcie. No a teraz do odcinka. Przeglądając TikToka natrafiłem na film, który pokazywał sposób, jak stać się niezniszczalnym. Stwierdziłem, że muszę spróbować to zrobić i choć zadanie jest niezwykle skomplikowane i pogmatwane, to zresztą sami zobaczcie, co z tego wyszło. Musimy wygrać miejscówkę, Krymi. Czy jesteś gotowy na to?
Jestem gotowy. Leci.
Nikt tu nie leci elegancko.
A nie, leci, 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 uważaj!
<laughs> Lecą, lecą! Ja nie mam broni, ja nie mam broni! Skakuję na launchpad, widzę jednego, jak się turla.
Ja Ej, kamień się bije! Nie ma amunicji.
Spokojnie, pomogłem ci, pomogłem ci!
Jo! Ej, my chyba musimy tego one million cupa zagrać razem.
Chyba tak, chyba musimy to wygrać.
Tym są, patrz, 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 nowa meta.
No.
No i widzisz?
O! Miniski, miniski. Zróbmy to gdzieś na płaskim, tutaj jak jest droga na przykład. Buduję, zaczynam budowanko w takim razie. Ej, ma, macy nie mam. Boże.
A tu drzewo jest ogromne, ma taki wielki konar.
Jest... <laughs> Ekscytujecie ten konar?
Nie wiem.
Dobra, czyli tak, tu się buduje pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Nie, czekaj, pomyliłem.
Nie no i teraz uda.
Piąty. Jeszcze jedna, ostatnia.
Jest git, ale to są to bardzo ważne.
Dwie podłogi.
No, no.
Tak, tutaj, tak, tak.
Teraz są trzy, teraz są trzy, nie, to trzeba zniszczyć.
O kurde, dobra, dobra, dobra. I co, i zeskakuję, tak?
No już, już, już. I już sobie przygotuj stoper.
Dobra, mhm. Uwaga, będę padał.
Padłem! sześć H P mam mieć, sześć H P i, i, i robię sztuczkę z internetem, zniknę. Dobra, jak będę miał tak...
Zaraz odłączaj.
Tak, wiem, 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 wiem. Odłączam, odłączyłem, odłączyłem, dobra. I teraz czekam, mam czek... Ej, wy, wywaliło mnie od razu z gry. Co jest? Oszukali mnie na TikToku, Mendo, oszukałem mnie! Po pierwszej próbie postanowiliśmy się nie poddawać i wykonać jeszcze raz tę samą sekwencję. Tym razem nie wyłączałem jednak mojego internetu w komputerze, a odpinałem kabel bezpośrednio od peceta. Nie pomyl się w liczeniu.
Dobra, raz, dwa, trzy, dziesięć.
Dobra, zeskakuję, tak?
Tak, tylko teraz zrób to szybciej wszystko, co zrobiłeś.
Dobra, ze, dobra, dobra, zeskakuję.
Wolno.
Uwaga. Powaliło mnie, powaliło mnie.
Dobra.
Daję cię na maksa, jak będziesz mi krzyczał, bo ja, jak będzie trzydzieści H P, to ja odejdę, żeby odłączyć kabel od internetu, dobra? Mów, jak będzie wszystko!
dziesięć, osiem, kasu!
Skasowałem neta, skasowałem neta. Ja jestem w grze nadal. To działa! Dobra, minęło czterdzieści parę sekund i...
Ej, jesteś!
Jestem! Żyję! Halo!
I teraz, teraz skacz w dół. Kur... kolapsują cię!
Spadłem.
Dobra, spadłeś. I teraz tak, masz pistolet? Możesz strzelać?
Mam, mam, nie mogę strzelać.
Możesz strzelać? I co teraz?
Nie wiem.
Eee!
Nie, no mędy. Ja nie mogę nic wypić.
Nie no,
No on mnie dobił! Niestety prawdopodobnie zostało to już spatchowane. Znaczy, na szczęście zostało to już spatchowane. Postanowiłem wykorzystać magiczny spot, w którym będę dla graczy totalnie niewidzialny, ale jednocześnie będę mógł do nich bezkarnie strzelać. Zresztą sami zobaczcie. Dobra, zaraz przejdziemy do mojej sprytnej miejscówki, totalnie cheaterskiej miejscówki, ale najpierw muszę się wylutować, muszę znaleźć jakąś brońkę. Mamy pompkę tutaj, tutaj jest jeszcze lepsza pompka, biorę ją od razu i idę na moją miejscówkę, cheaterską miejscówkę. Ej, nie bij. Co ty robisz? Chłop mnie z balona bije, rozumiecie to? Chłop mnie bije z balona. Gdzie on jest? Nie, no, nie, no, no wziął mnie, zaatakował mnie i poszedł se w pizdziet. O, o, mamy miejsce, mamy miejsce. Czekajcie, teraz taki miodny spocik trzeba wybrać. O, tak. No wystaje mi chyba trochę tylko głowa, nie? O, o, pięknie się tam schowałaś. I ja mogę, ja mogę normalnie strzelać. Patrz to. Ładuję w niego, on mnie szuka. On nie wie, gdzie jestem, on nie wie, gdzie jestem, on ucieka. Dobra, spierdzielił, spalił wroty, spalił wroty. O, i już pierwszy punkcik za top pięćdziesiąt. Można? Można. Tu ktoś biegnie, patrzcie. A strzelę mu. A ja strzelać przez to mogę! Ja mogę przez to ładować normalnie. Dobra, powiedzcie, czym to się różni od kampienia w krzaku? Ja powiem tak, no w krzaku można was przeskanować, można was sprawdzić, można was zlikwidować. A tutaj nie ma opcji. Dostał! Dostał! Dałem mu. Dobra, patrzcie to, patrzcie to! On próbuje celować, on nie wie skąd, nie? On nie wie skąd dostaje, on obsrany. Może tak jest. Dobra, muszę wyjść z tej mo mojej O P miejscówy. O, wow, no i się doigrałem. O kurde, co ja zrobiłem? Nie, dobra, nie, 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 było, nie było tego, nie było tego. Musimy szybko tu wejść. Jestem tu. Dostaję hity, on nie wie skąd, on nie wie skąd. To jest koło mnie typ. Patrzcie, pa, no patrz co robi, patrz co robi z wyrol. On jest w szoku, on jest w szoku.
Ej, nie bij! Nie! No ty mendo, ja cię nie atakowałem, no! Ja friendly! Ja byłem friendly, no! Postarałem się wykorzystać tajną taktykę i namówić moich rywali do wykonania emotki w miejscu, w którym absolutnie nie powinniście tego robić. I choć przyznam, że prób było wiele, to sami zobaczcie, co na końcu z tego wyszło. Dobra, nie mam pojęcia, czy ta taktyka wypali. Naprawdę nie wiem. Ale spróbuję zachęcić kogoś, żeby tu ze mną zatańczył. I mam nadzieję, że wejdzie, żeby zatańczyć na to zielone pole. I to się powinno skończyć dla niego tragicznie. Ktoś tu biega, ktoś tu biega. Czy on słyszy? Nie bij, nie bij, nie bij! Boże, jaki napocuch. Dobra, spróbuję jeszcze raz, ale tym razem postanowiłem się zabudować dookoła siebie, żeby nie dostać jakiejś plomby przypadkowej. Chodź tutaj, potańczymy razem. O, trąbkę taką zrobię może, co? Nie, no nie. Dobra, no muszę kogoś tym przytrollować, nie? Idzie ktoś, idzie ktoś! Zatańcz! Ale tu niżej! Proszę, zatańcz niżej, zeskocz niżej! Tak, zatańczył! Czemu nic się nie stało? Nie. Czy ja jestem... Czy to mnie coś przytrollowało? Aha. Aha! No i mnie zlikwidowało! A go nie! O co tu chodzi? Pola Grodak, jestem ciepły się nazywa, nie? No i fajnie, nie? Fajnie, że ci ciepło w zimę, ty typie. Pozdro. Teraz uwaga, bo mam dla was sposób na mityczny item w każdej grze. Przepis jest prosty. Wystarczy wylądować na miejscówce, wytrzymać dwie minuty w bezruchu na totalnym openie i podnieść pięćset piętnaście kilogramów. Brzmi prosto, co? Sami zobaczcie, co z tego wyszło. Dobra, znajduję się właśnie na rwących falach. Ta miejscówka była niesamowicie daleko. Moim zadaniem jest zrobić to, żeby wylądować na tej sztandze i na tej sztandze, uwaga, uwaga, mamy możliwość podniesienia tego. Ja pierdzielę, pięćset piętnaście kilogramów, rozumiecie to? To jest pięć razy ja. Proszę cię, nie bij mnie, kolego. Dobra, jestem już przy samej końcówce, proszę, podnoś to już, no podnoś to jak najszybciej, no daj radę, napnij te karabiny i podnoś to. Podniosło. Dobra, zarąbiście. O kurde, mamy mityczną pompę. Dobra, mamy rotację, mamy trochę heala, wszystko jest sikalafon, wszystko jest pięknie jak na razie. Ej, ja to chyba jestem dead. Nie wiem, co się dzieje z tą strefą, mam tylko jedną apteczkę. Ej, no dobra, powaliło tę grę, o co chodzi z tą strefą? Ona się będzie otwierać? Tu jest chłop. No ja zadałem mu czterdzieści obrażeń, nie? Boże, leczę white'a, leczę white'a. Dobra, jestem już w strefie. Ty, czy ja zrobiłem top dziesięć? Co ty gadasz? Pode mną. Aha. Nie, no i zginąłem z mityczną pompą. No i se siedzimy, se podnosimy, nie? Muzyczka gra, dopaminka jest. Może to jest po prostu idea. A, bije mnie ktoś. No ty mendo! Dobra, wydaje mi się, że przyjąłem po prostu złą taktykę i najpierw trzeba tę miejscówkę solidnie wyczyścić. Typ. Dobra, leżysz, gościu. O kurde, nejdy mi rzucają. Nejdy mi rzuca. Leżysz, gościu. Nie no, chłop się czai za tym.
Pozdro! Potrzebuję teraz jeszcze tylko chwili spokoju, tak około trzech minut, żeby podnieść tę pierdzieloną sztangę. Dobra, trzy czwarte za mną, trzy czwarte za mną, chilluję, chilluję, ale jeżeli wypadnie tutaj drugi raz mityczna pompa, to to będzie O P spocik, nie? Podnoś to już. I mityczna pompa po raz drugi, słuchajcie. Ej, tu jest jakaś bitka chyba. Chodź tu. Leżysz, kolego! Mega mocna pompa. Ej, kolego! Ej, z czego ty do mnie strzelasz? Co ty robisz? Co ty... Co to miało być? On jakiś... O kurde. Nie! Dałem się zaskoczyć jak bambik, no. Lecimy z kolejną gierką i kolejnym przepisem na epicki lód, który znajduje się pod mapą. Wydropienie potrzebnego przedmiotu do otwarcia ukrytych skrzynek nie jest jednak takie proste, dlatego oglądajcie do końca i sami zobaczcie, czy warto. Dobra, plan jest mega prosty. Muszę się jak najszybciej dostać na te pierdzielone laboratoria. Bez broni, bez rotacji, bez niczego. Dobra, to powinno trochę ułatwić sprawę. Jestem mega blisko. Dobra, jak już tu jesteśmy, to wystarczy, że złazimy na sam dół i musimy się znaleźć przy tym reaktorze. I jak już przy tym reaktorze będziemy, to trzeba podejść na sam koniec. I tutaj uwaga, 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 jest taka ukryta skrytka z mityczną skrzynką i z tej skrzynki będziemy mogli wziąć itemy. Ale żeby to zrobić, musimy delikatnie pomóc grze. Znaczy, zgliczować ją po prostu, no. Pierwszy teleport. Potrzebujemy dostać pierwiastki. Od razu je dostałem. Można podejść do skrytki i ją normalnie otworzyć. Cyk, fu. I pyk. O, reboota dostałem. I P M A. O kurde, ty. No to chyba nie najlepiej. Ej, typ tu chodzi. Ja pierdzielę. Dobra, tu jest kolejna skrzynka, tu jest kolejna skrzynka. Otwieram skarbiec. Pyk, pyk. Mam A R-kę, mam A R-kę. Dobra, nie jest źle. To musi nam wystarczyć. Wjeżdżam, rozjeżdżam. O kurde, to on mnie rozjechał. Dobra, rozjechałem jakimś cudem, nie mam pojęcia jak. Ale on jest nagrzany na mnie, on jest nagrzany na mnie, ja, ja już to wiem. On dostaje hity, ale on dalej celuje, nie? Leży! <laughs> Idź se wieżę Eiffla drugą wybuduj. O kurde. Dobra, rozumiem. Nie mam brać lutu z tego chłopa. Zanotowałem. Nie, no tam jest wzajemne bolcowanie, nie? Oni siedzą i się, i się obserwują przez boksy. Zostało sześć osób i ja nie wiem, czy ja kogokolwiek tutaj znajdę, nie? Typ! Dobra, kolego, ty masz mega low. Nie. Leżysz! O, a kto to się tu skrada? A kto to się tu skrada? Mityczne działo. No nie, no taki lód, taki lód tutaj jest. Nie mogę tego przegrać. O Boże, w pierdziel dostałem. O kurde, co to? Co ty robisz? Co ty robisz? Nie, no nie wierzę. On, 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 on mnie zmraża tym? Ja pierdzielę, padam. Ja padam. Jestem debilem. Ty, co tu się za kino dzieje? Nie, nie przeładowane!
Nie, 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 trzydzieści osiem H P, trzydzieści osiem H P. Chociaż powiem wam szczerze, że bez pompy i tak zaszedłem dalej niż myślałem. W tym momencie miałem już kończyć odcinek, kiedy zobaczyłem TikToka, a na nim potężny glitch Fortnite. Mogę wam pokazać, na czym on polega, a mianowicie, nawet jak jesteśmy bardzo wysoko, to uwaga, nie dostanę żadnego fall damage'a. Pyk! Działa? Działa! Perfekcyjnie działa. I teraz musimy zrobić dokładnie to samo, tylko na Skybase'ie i zaskoczyć przeciwników. Dobra, i teraz sprawa nie należy do najprostszych, bo muszę wylądować idealnie na balonie. Z, z nadzieją na to, że nikt nie zrobi tego razem ze mną. Lećcie se gdzie indziej, dobra? Balon jest mój! Balon jest mój! Nie, no wylądował chłop na balonie. No wylądował chłop na balonie, normalnie na balonie wylądował, rozumiecie to? Perfekcyjny landing, perfekcyjny landing. Dobra, dobra. Pe, pe, idealnie, idealnie, sam środeczek zaliczyłem. Tępne, zlutowane wszystko, fajnie, mamy czepiaki i dwa shotguny. Muszę teraz zniszczyć ten balon i muszę czekać, aż ten balon się na czymś zaklinuje, żeby, żeby był dostatecznie nisko ziemi. Dobra, balon ma dwieście pięćdziesiąt H P, powtarzam, balon ma dwieście pięćdziesiąt H P. Czy oni mi niszczą balon? Nie, chyba nie niszczą balon. Dobra, czekaj, oni tu gdzieś są. Poszły czepiaki z balonu. Zlikwidowałem kogoś czepiakiem, ty! Dobra, zaklinuj się tu, zaklinuj się tu, zaklinuj się, tak! Niszczymy balon, niszczymy balon, szybko! On się tu healuje, on się tu healuje, ale to nic. Nie, no tu ktoś tu chodzi. Nie rób, idź stąd. Idź stąd, typie! Ja pierdzielę. Dobra, zniszczyłem balon, zniszczyłem balon i mam, słuchajcie, efekt na sobie, dzięki któremu będę mógł się wbić na Skybase. Jak sami widzicie teraz, jestem cały niebieski, więc elegancko teraz musimy jak najszybciej zebrać matsy. Dobra, skakać mogę, chodzić mogę normalnie, ale mamy czas, mamy czas. Ty, typ tu chodzi, typ tu chodzi. Ej, on opłacony? Opłacony chyba. Dobra, leży, skibidi. O kurde, kolejny. Dobra, mordo. Leży, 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 leży. Ten był trudny, ten był trudny, nie? No tutaj był, tutaj widać, że to Kami był, nie? Ewidentnie, ewidentnie, jakiś profesjonalista, nie? Ten pierwszy to był szaman, widać było, że się ledwo rusza. Mm, dobra, poteczka, karabin, wszystko elegancko. Matsiki sobie zaraz wyzbieramy y, z tych y, dwóch typków. Y, czy my nadal mamy efekt? Nadal mamy efekt, nadal mamy efekt, słuchajcie, to jest, to jest O P, to jest O P strat na, na Skybase. Y, sporo matsików, no całkiem nieźle, całkiem nieźle, dobra. Y, max kamienia mamy już, y, elegancko. No i największym wyzwaniem chyba będzie metal, chociaż z tych dwóch graczy zebrałem go całkiem sporo. Mam już trzysta pięćdziesiąt, więc nie jest źle. A, z tego cegła leci, z metalowych schodów. No całkiem logiczne. Dobra, z tego też cegła leci. Rozumiem, rozumiem. O, z tego leci metal, no tak. Książki dają metal, no czego nie rozumiesz, byku? Dobra, drewna też już mam max. Wydaje mi się, że tam mogę znaleźć resztki metalu, które będą mi potrzebne na wybudowanie perfekcyjnego skybase'a. Dobra, udało się, udało się. Kap, kap, kap materiałów, słuchajcie. Mamy wszystko, czego nam trzeba. Cały czas mam na sobie efekt nietykalności od, yy, od fall damage'u, więc wszystko powinno się perfekcyjnie udać, jeżeli dotrwamy do tego momentu, żeby wybudować nasz skybase. Bije mnie, to nie bot. Nie mam czasu się bić z tobą teraz, rozumiesz? Ja na skybase mam wejść. Chcesz się pobić, to se, nie wiem, Znajdź kogoś innego po prostu. Dobra, przydałby się jakiś white hill, tak szczerze. Przydałby się taki jakiś white hill, no. No nie zbiorę już dodatkowych maców, ale chwilę mogę w tej strefie tutaj wytrwać. Jest apteczka, jest apteczka! No idealnie, wszystko się układa perfekcyjnie. Tam mam też trzy beczki za sobą, więc szybko się wyhealuję i jedną apteczkę będę miał, żeby przetrwać. Oj, ta strefa już średnio siadła. Ta strefa już średnio siadła, tak szczerze. Dobra, cztery sekundy, cztery sekundy. O ja pierdzielę. Nie, no jest dramat, jest dramat, jest dramat, tak szczerze, jest dramat. No, no nie, no nie, nie, no nie, jest za dobrze, nie? Dobra, no nie mam wyjścia, muszę zacząć budować, muszę zacząć budować, słuchajcie. Mam nadzieję tylko, że te balony mi nie zniszczą Skybase'a, nie? Ja pierdzielę, jakby mi balon zniszczył Skybase, to chyba bym się popłakał. Mordo? Mordo! Co ty robisz? Czemu ty się tak zbliżasz? Ej, dobra, szybko do strefy, szybko do strefy. Ej, mam nadzieję, że on nie zawróci. Dobra, jesteśmy już w strefie, więc nic nas nie bije. Ja się buduję na samą górę. Proszę, balonie, nie zawracaj tylko w moją stronę. Dobra, budujemy, budujemy, budujemy. Budowanko, budowanko. Boże, żeby nikt tego nie widział, proszę. My już jesteśmy w następnej strefie, nie? My już jesteśmy w następnej strefie. Trochę przypał. Strzelają, oby nie do mnie, proszę. Ale to nic, ja się nic nie boję. Nawet jeżeli mnie ktoś skolapsuje, nie ma żadnego problemu. Przetrwam to na sto procent, byle tylko dojść na Sky Limit. Ej, ten Sky Limit to istnieje, bo całe drewno mi już zeżarło. Dobra, mam, mam Sky Limit, mam Sky Limit, mam Sky Limit, słuchajcie. O nie, kolaps poszedł, kolaps poszedł. Czy ja przeżyję? No i dobra, przyznaję się, w tym momencie zobaczyłem, że nie mam na sobie efektu i totalnie spanikowałem. Czy ja przeżyję? Dobra, używam tego jetpacka. Ja pierdzielę, nie miałem efektu na sobie. Nie miałem na sobie efektu. Widziałem, że nie mam na sobie efektu. Ej, on mnie bije! Co? Co tu się wydarzyło? Ja zszedłem w ułamek sekundy, to cheater jest. Dobra, buduję go z cienkich schodów. Może to delikatnie pomoże. Teraz będę w strefie, więc powinienem zdążyć się wyhealować elegancko. I w momencie, kiedy będę w strefie, yy, jak tamta ruszy następna, o właśnie teraz, yy, no to, to zacznę sobie na spokojnie, na spokojnie, powolutku budować do następnej strefy. I znowu do strefki, i znowu do strefki. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, oby na Sky Limit. Yy, zmarnowałem już całe drewno. Całe drewno poszło, nie? To nie jest zbyt dobra wiadomość, to nie jest zbyt dobra wiadomość. Nie wiem, czy nadal mam na sobie efekt yy, nieśmiertelności od upadku. Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, jestem na Sky Limicie, jestem na Sky Limicie, słuchajcie. Jestem na Sky Limicie. Mam nadzieję, że ten efekt działa, nie? Mam nadzieję, że ten efekt działa, że ja go nie straciłem, jak wszedłem na jakąś wysokość. Proszę, żeby tak nie było. Top dziesięć w ogóle, top dziesięć na Skybase. Let's go, let's go. Musimy to przetrwać, musimy teraz to tylko przetrwać. Ej, dobra, no słuchajcie, przysięgam, cały czas miałem na sobie te, ten, ten, ten efekt, tę wizualizację takiego, takiego i, i inaczej, inaczej wyglądało to. Inaczej wyglądało, ja nie wiem, czy coś się nie zbagowało. Lecę dalej, lecę dalej, prosto do strefy, prosto do strefy. Na spokojnie, na spokojnie, nie ma się gdzie śpieszyć, nie ma się gdzie śpieszyć. Proszę, balonie, nie wleć w mój skybase, proszę cię. No na bank by mi skolapsował wszystko. Nie możesz tego zrobić, rozumiesz? Nie możesz tego zrobić. Na A, na A, na A. Nie wiem, czy mi wystarczy maców, słuchajcie. Leci jakaś seria w moją stronę. Mam nadzieję, że nie w mój skybase. Jest zarąbiście. Mam jeszcze dwieście dziesięć maca. Jak siądzie następna strefa, to jesteśmy w stanie wygrać na samym skybase. Mam trzy apteczki. Heal off, proszę cię. Wygrajmy to tak. Dobra. Wywaliło następną strefę, słuchajcie, na koniec świata. To jest G G. To jest G G. Mam dwieście dziesięć materiałów, trzysta osiemdziesiąt metrów do przejścia. Nie ma opcji, żeby to się udało. Ale zostało mi tylko dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt metalu. No Nie mam już maców, nie mam już maców. To jest maks, co mogę zrobić, to jest maks, co mogę zrobić. I liczyć na to, że mój glitch i mój efekt zadziałał. Dobra, słuchajcie, muszę zeskakiwać. To jest moja jedyna szansa. Mam nadzieję... Ja pierdzielę, jak to jest wysoko. Mam nadzieję, że mój glitch zadziałał. Mam nadzieję, że mój efekt zadziałał. I co tu niby nie zadziałało?